Ja nie skończyłem. Po drugie, proszę nie używać argumentu, że była pani w szpitalu, bo gdybym ja był w szpitalu, osobiście, gdybym był ciężko chory, to złożyłbym mandat. Jeżeli ktoś nie podoła przedstawicielstwa, proszę mi dać skończyć. Proszę mi dać skończyć. Używanie, używanie argumentów, używanie argumentów tego typu, że ktoś jest chory, nie jest tutaj na miejscu w ogóle. Jeżeli chcę reprezentować mieszkańców, to reprezentuję i się nie usprawiedliwiam. To jest po pierwsze. Po drugie, nikt pani nie oddaje mandatu. Jest pani odwołana z funkcji przewodniczącego, tak jak pani powiedziała.
Dziękuję.
Zostaje pani w tej komisji, w której pani była. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, ad vocem.
Proszę?
Ale to, co pan w tej chwili powiedział, to jest cios poniżej pasa. Czyli co? Czyli to, że jestem chora na raka, to znakiem tym, że nie mogę pracować. Jestem chora na raka i to doskonale wszyscy wiecie od, od trzech lat.
Dziękuję.
To znakiem tym, to znakiem tym, że jak jestem chora, nie mam prawa pracować w urzędzie, nie mam prawa być radną. Wybrali mnie mieszkańcy, wiedząc, że jestem chora. Ja tego nie ukrywałam i nie ukrywam tego od trzech lat i doskonale pan o tym wie. To znakiem tym, że jak jestem chora, to mam się położyć i umrzeć, bo nie za bardzo rozumiem tego. Bo tak pan powiedział, że moja choroba, jakby pan był chory, to by pan zrezygnował e, z radnego. Nie, ja chcę pracować, bo ja chcę żyć, rozumie pan? Mnie to trzyma przy życiu. Dziękuję.